Międzynarodowy turniej jedzenia pyry z gzikiem.
Siemaneczko, z tej strony Franek Ulaj.
Wstyd się przyznać, ale w życiu nie jadłam pyry z gzikiem, więc pewnie na pewno y, czegoś w moim życiu brakuje.
To są chyba dwa nowe wiatraki w okolicach Stęszewu.
Uczestnicy zawodów w Poznańskim Muzeum Pyry musieli zjeść jak najwięcej tradycyjnego przysmaku w dwadzieścia minut.
Tam też są wiatraki.
No i zwycięzca zjadł sześć porcji po około czterysta gramów każda.
Nie wiem, jaka to miejscowość, ale chyba nie było.
Sporo. Byłem głodny, przyznał zaraz po wygranym, a Marcin z Jeżyc.
Albo Kościan?
No i właśnie tego wam życzymy. Samego zwycięstwa, nawet gdyby to miało być zwycięstwo z pyrą, z gzikiem.
Potem będą wiatraki w Wojnowicach, yy, w, w, w Nowym Tomyślu.
Nowy rok szkolny bez nowego smartfona, czytnika albo słuchawek?
Największe wiatraki na w Polsce. A, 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 I w Świebodzinie. Tam takie trzy są. To są chyba jakieś okolice Stęszewa. Tam są. Widać. Dredziarz. A w Świebodzinie może będzie pomnik, giga pomnik Jezusa Chrystusa w Świebodzinie.